Hej, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest trzeci dzień e, vlogowego października z Szusz. W październiku codziennie będą pojawiać się vlogi. Codziennie o dziewiątej trzydzieści. No, czasami może się coś wydarzyć, ale raczej nie zakładam. dziewiąta trzydzieści vlog. Przed chwilą nagrałam dla Was test nowych produktów Too Faced. E, mogę Wam zdradzić, że moje odczucia są takie pół na pół. Jeżeli macie ochotę, to zobaczcie ten film, gdzieś tutaj powinien się pojawić, bo jeżeli będzie taki dzień, że będę miała dla Was dodatkowo film beauty, to on się będzie pojawiał przed vlogiem, czyli o godzinie dziewiątej i wtedy będziecie mieć bonusowo dwa filmy jednego dnia. I tak, dzisiaj jest, e, dzisiaj jest trzeci dzień. Jest piękne słońce, jest piękna pogoda. Wczoraj, e, jeżeli widzieliście wczorajszego vloga, to wiecie, ale czułam się fatalnie. Nie wiem, nie wiem co mi było, w każdym razie dzisiaj na szczęście czuję się już dużo, dużo lepiej, a właściwie czuję się dobrze. Delikatnie boli mnie głowa, ale e, nie wiem, wczoraj też było tak pochmurno, było mi zimno i wszystko było, wiecie, takie ble. A dzisiaj mamy piękne słońce, piękną jesień. Um, I od razu czuję, że mam większy przypływ energii. Zaraz idę, muszę iść na pocztę, że jest taka ładna pogoda, to zabiorę sushi na spacer. Zero reakcji śpi długo. Myślicie, że sushi chciałaby iść ze mną na spacerek? Sushi? Nie chcesz iść na spacer? Zlewa mnie pies. Zero reakcji. To może nie chcesz iść ze mną na spacer, co? To wezmę kota. Okej, chcę jeszcze pokazać, e, co mam na sobie. Suszarka. Więc tak, to jest po prostu zwykły czarny basic z H i M. Do tego mam spodnie dresowe z Femi Pleasure i z zeszłego roku trampki z Zary. No i do tego boy. O, i tak to wygląda, jeszcze wam pokażę się w lustrze. Taki dzisiaj Outfit na pocztę. O.
Mm. Say you hear me. I have no strength to scream. Say you see me, 'cause I am one in the crowd now. Say you feel me, my accidental touch. Say you need me, there's no one else I care enough now. Say you want me, just say it's true. Say you want me, just say it's true. And it's up to you, will I survive? Now it's up to you, will I survive? Take my hand in.
Ah. Jesteśmy na spacerze, jak jest ładnie i ciepło. Pewnie wszyscy się z bloków teraz na mnie gapią. Co robię? Trudno. Czasami pytacie mnie, czy wstydzę się vlogowania, czy mi... Nie, nigdy się nie wstydzę. Czasami to jest po prostu niezręczne, ale nie dlatego, że ja się czuję niezręcznie, tylko ktoś się na mnie dziwnie gapi i tak <laughs> co ta laska robi? Jestem ubrana w koszulkę i w spodnie od dresu, jest mi nawet za ciepło. Myślę, że jest ponad dwadzieścia stopni. Także jest piękna pogoda. Naprawdę. Przy okazji możecie oceniać stan pomadki Melted, której robiłam test na żywo rano. I powiem wam, że ten kolor się chyba lepiej utrzymuje niż ten, ee, ten miód taki. <clears throat> Jakoś to lepiej chyba wygląda. A dzisiaj na obiad będzie stek z tuńczyka i całkiem spora misa sałatki. Znaczy to jest miks sałat z rukolą i zielony ogórek i pomidor i sos winegre, który sama zrobiłam.
I zgrillowałam sobie taki stek z tuńczyka. I oczywiście zielona herbata i to będzie dzisiaj mój obiad i Sushi jest bardzo zainteresowana tym. Czytam komentarze od Was i naszła mnie pewna refleksja, ponieważ dużo nowych widzów dołączyło do mojego kanału, więc teraz odpowiem na najczęściej powtarzające się pytania. Yy, tak. Ograniczyłam bardzo, bardzo, bardzo spożycie produktów odzwierzęcych, mięsa nabiału. Staram się jeść je jak najrzadziej i jak najmniej, ale nie, nie jestem wegetarianką ani weganką, nie wykluczyłam ich w stu procentach ze swojej diety. Druga rzecz. Kicia jest mieszańcem. Mama to jest kot siamski, tata to jest kot syberyjski. Sushi jest dziewczynką yy, i to jest Shih Tzu. I co tam jeszcze? Ach, i adres, który widzicie na dole pod filmami, to nie jest mój adres prywatny, to jest adres skrytki pocztowej. Ty wiesz, że tam twoja miseczka się chłodzi, tak? No chodź. Chcesz obiadek? No to chodź. Chodź. <laughs> No chodź. Zobaczymy, czy już jest, czy wystygło. O, no już jest okej, możesz jeść chyba. Proszę bardzo. Trzymaj. Ciężkie życie psa. Montuję dla Was dzisiejsze filmy i znowu siedzę tutaj od ponad dwóch godzin i nic ciekawego poza tym się nie wydarzyło. Ale będziecie mieć filmy przynajmniej. No dobra, kochani, na dzisiaj się już z Wami żegnam i do zobaczenia jutro. Pa! Po co jechałam specjalnie, wiedziałam, że e, dokładnie to chcę. No może nie dokładnie, zresztą opowiem Wam historię. E, chciałam kupić e,